Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w League of Legends, ale dzisiaj wyjątkowo streama będzie otwierała osoba. Jakże piękna osoba, zgrabna i na dodatek trzeźwa. Mam nadzieję, że pod koniec tego live'a będzie na odwrót i choć trochę będziemy w stanie upojenia, bo będziemy grać sobie dzisiaj w League of Legends z Nikolą, moją dziewczyną.
A w którą stronę ja mam iść? To czemu jak idę tam, to nic tam nie widzę? O, super.
Ej, ale widać? Serio widać czy nie widać? Bo u mnie monitor też
Oni mnie zabiją! Ja muszę stąd uciekać. Czemu on cały czas na mnie poluje? Co ja robię? Hmm. Co to jest?
wieża. Jak jesteś w jej zasięgu i nie ma...
To mogę tam wchodzić, czy nie?
Mhm. Mhm. Ale nie widzę tego bohatera.
To on cały czas bije mnie!
Uciekaj. Lewo.
No patrz, spowolnił mnie.
Uciekaj Z, uciekaj Z.
<laughs>
Nie patrz się na klawiaturę, tylko normalnie klikać.
Ale ja nie wiem, gdzie jest E. A widzisz?
Aleksander. jeden złoty. Jak będzie kilek, to daje pięć ziko.
Jak zabijesz kogoś, to daje chłop pięć zeta.
Ziom!
Tutaj ten item kosztuje trzy tysiące dwieście, a to jest twój dochód, ty masz tysiaka.
<laughs> No. Aha.
I zapamiętaj to.
Mhm.
Stać cię na razie na to i znowu na to. Jedziesz tam.
Przecież ja nikogo tu nie zabiję.
Dobra, jest lux, idziesz z nią. I lejecie go we dwójkę. Teraz R K, R K, R K.
Gdzie jest C?
Teraz Bigo, Bigo. Q, Q, Q. Teraz E. I daj mu C, C, C.
<laughs> Jakie C?
Kurwa C! Szybko V, V, V i C!
<laughs> Jak V i C?
Uciekaj, uciekaj! No jedź, no wjebałaś.
Ja?
Nie trafiłaś z E, nie dałaś, i nie dałaś C.
No bo ja nie wiem. Bo ja musiałam patrzeć, gdzie jest <laughs> literki.
A co mnie to obchodzi? Chłopaki już osrani, bo prawie zabiłaś, no ale...
Chłopaki. pięć złotych poszło się jebać. Ale to jeszcze nie! To nie do końca moich prób. To jeszcze nie, poczekaj. Ja to zrobię, zobaczysz.
Tak. W Real Kebabie e, zamówiłem sobie gigantycznego potwora. No i też podchodzę do lady i mówię do babeczki tak. Dzień dobry, proszę pani, a dzisiaj do pani z takim nietypowym zamówieniem, a mianowicie chciałbym najtańszego, największego kebaba <laughs> u was w lokalu. <laughs> O kurwa! <laughs> Dawać pięć złotych, słyszeliście. No i ten. Zrobiła mi kebaba. No i ten kebab, powiem wam, jest, jest, jest warty tej ceny, naprawdę. Ten gigapotwór posiada, nie wiem, pewnie ze sto gram mięsa stu osiemdziesięcioprocentowego, pozostałe mięso, czyli trzysta gram, to może zaledwie szesnaście procent mięsa. Pozostała część tego kebaba to jest tylko i wyłącznie surówka i jakiś tam sos. Niestety sosu też zbytnio dużo nie dali, pomimo tego, że się Nikolka upominała, żeby mi go dali dużo. Oddaję Nikolkę. Rozmawiam.
Zapytaj, gdzie moje pięć złotych?
Pytaj się, gdzie, gdzie, gdzie są pieniądze za las?
Gdzie moje pieniądze?
Kurwa, ale... To teraz E. I Q.
Ja muszę się nauczyć obsługi klawiatury. No, użyj! Dostałam donata! Ej, czemu tu leci muzyczka, tu nie ma? A, bo to czas.
Pani to ty.
Ja go zabiłam?
Aleksander C Z. dwa złote pięćdziesiąt groszy.
Serio?
dwa i pięćdziesiąt sekund na następnego potwora.
Przelew dwa złote pięćdziesiąt groszy! Nie! <laughs> Tak to się nie będziemy bawić. pięć złotych dawaj. Jeszcze dwa pięćdziesiąt. Fajnie, fajnie. Fajnie wiedzieć. I ty mi... O, zaraz umrze.
Nie, umrze to zaraz ty.
Ja nie umrę.
E, e, E!
Nie! <laughs> No wypadł. No jakie gówno!
A czemu ty tak panikujesz? Kopiesz wszystko?
Bo ja nie wiem nigdy, gdzie są jakie litery i to mnie denerwuje, bo ja muszę patrzeć zamiast patrzeć, co się dzieje.
Trzymaj tak tylko patrzę i tyle, nie patrz się.
Nie, bo muszę na C i wszystko.
Nie patrz się, nie patrz się na to, nie patrz się na to.
Potrzeba mi go. Potrzeba mi.
dziesięć złotych. Ale bym kebaba ojebał.
Dostałam dziesięć złotych od Mira.
Kogo?
<laughs> Od Wirkowskiego. Karol, to ty się bogaty staniesz dzięki mnie. Już trzynaście pięćdziesiąt.
Proszę się ten kebab zwróci.
Dzięki, Biru, jesteś naprawdę wielki. Szanujemy cię za to. Postaram się zabić tego bydlaka dla ciebie. <laughs> Nie pamiętam, jak on się nazywał. Jay. Ja się już czuję pijana trochę.
E.
Nie jestem już trzeźwa. Może...
No i B.
Zabijam ją?
Będzie tutorial zmywania makijażu?
<laughs> Ej, zabijam ją?
Tak.
Serio? Jestem zajebista po prostu.
Pytają się, czy my gdzie jest. Co kurwa, zarabiasz pieniądze, nie wydajesz ich na zakupy?
Aha. Dobra, sorry widzowie, przepraszam.
Wyceluj w tą sukę. Już.
Ale teraz lewy i lewy.
Aha.
Lewy. Leją, lej, gonią, kurwa, gonią, szybko!
Umrzyj!
Ku, ku!
Ty, bo ja już wziąłem.
Kurwa, biją! No, teraz E, teraz E, teraz E! No i zajebiście, no. I daj teraz B R-ki. R-ki, kliknij B. Wracamy, kurwa, po swoje, mamy pieniądze.
Jest to zajebista?
Ale widziałeś to, co zrobiłaś?
No.
Celuj tą R-ką.
Dobra.
No.
Dobrze zrobiłam?
Zajebiście. Teraz kupujemy.
No, widzicie? Ale ja tobie też. Dostałam donata! <laughs> To gramy dalej! Ja pierdolę, to bardziej się to tu opłaca niż chodzić do bratana. <laughs> Siedź sobie, król pije.
Misiek.
O, misiek!
sześć złotych pięćdziesiąt groszy. Za dwa kili będzie tutorial makijażu.
Za dwa kili będzie tutorial makijażu. Dwa kili. Czyli dwa razy mam zabić, zabić tych, tych. Dostałam sześć pięćdziesiąt od miśka. Wow. Już mam dwadzieścia złotych. No i co teraz to wiesz, co? <laughs>
Zapierdolę, już nie nagrywam.
Misiek, jesteś super, dziękuję, naprawdę, szanuję was bardzo. Widzę, że to jest moja, moja, moje powołanie. Po to oni mnie zabili?
jeden złoty. Jak się będziemy widzieć, to oddaj siano please.
<laughs> Misiek, jeden złoty. Jak się będziemy widzieć, to oddaj siano, please.
<laughs>
Nie, Misiek, nie oddam ci. To idzie na nasze wakacje. Jaką merkę?
R-kę. Celuj, kliknij myszką na nią.
Ale... Gdzie tu zerka?
No właśnie ją rzuciłaś, to jest ten rekin, o. Tak, wiecie. Dobra, uciekaj teraz, uciekaj. Idź z powrotem, na nich, na nich, z powrotem, bo jak ci się te spele od, od ten, umiejętności ci się odnowią. Dobra, uciekaj, uciekaj teraz. B. Daj teraz B.
<laughs> Dlaczego mi powiedzieli, że miałam tak zrobić?
Ja ci bardzo dobrze doradzę.
Nie, bo umarłam przez ciebie.
Kurwa, to ja ci mówiłem, co R-ko, wyceluj. Celowałaś?
Tak.
Nie, nie celowała.
Ale nie wyszło. <laughs> Dostałam donata. <laughs> Taki właśnie jesteś, chłopak, widzisz?
Lolo. Jeden złoty.
Dostałam!
Szkoda, że koleżanka zajęta.
Dostałam od Lola! Jeden złoty, szkoda, że koleżanka zajęta. No szkoda, Lolo, serio, ty też jesteś bardzo fajny.
Szkoda, szkoda, ale nie. Ty.
Serio, ty jesteś, Lolo, zajebisty, naprawdę cię bardzo lubię. Dostałam donata! <laughs> Co? Nie słyszę cię.
Twój chłopak. Jeden złoty. Jak pokażesz stopki, to posprzątał ci w aucie i pokoju hi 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 i tak cię kocham.
To ty mi jesteś? Tak? Ty mi to jesteś? Na pewno. Pokaż konto. <laughs> Pokaż konto.
No słuchaj tego donata, nie wiem, co ty tam pisałeś.
Już go usłuchałam. Jak pokażę stópki, to mnie wysprzątował ci w pokoju, się pamiętam, że pamiętam. To ty go jesteś.
Nie.
Mogę pokazać stópki, jeżeli to zrobisz, to pokażę je.
Dobra.
Tak?
No.
Zrobisz to? To ty pisałeś?
No.
I, i, no, nie ma problemu.
Ale to do kamery.
Tobie.
Nie.
No tobie.
Co mi twoje...
Aha, żal, nie widziałeś moich paznokci. Umrzyj! Nie, muszę.
Musisz mówić śpi, kurwa. No bij go.
Śpij! <laughs> O, no przyciskam! A, ej, W, ten przyciskam.
E, E. E, E.
Kur...
Kurwa i się...
Pomyli, pomyliły mi się przyciski.
No.
Zabiłam go? Zajebiście, kogo mam teraz bić?
Oczami, daj B. I się nie ruszaj.
Co jest? Grałam? <laughs> Dziękuję.